Cześć, tu Paweł z Piwnego Klubu. Degustacja wiceńskie, czy jak zwał, tak zwał. Druga degustacja na nowym mieszkaniu. A że przyjechaliśmy samochodem i za jakąś godzinkę, myślę, będziemy musieli stąd wracać, to piwo niskoalkoholowe. Ostatni prezent od browaru Kazimierz, dzięki chłopaki. Piwo nazywa się Półtory. <laughs> Cokolwiek to oznacza, no wiadomo, 1,5% alkoholu, to pewnie wzięło się stąd, ale czemu półtory? Może morska opowieść mi to wyjaśni. Co to jest? Półtory, co to jest? No widzicie. Psy szczekają. Co to jest? Rześkie w smaku z wyczuwalną pigwą, yerbą, mate i ma tylko 1,5%. Zgadliście, to nasze nowe piwo, które właśnie trzymacie w rękach. Lekko wchodzi i szybko schodzi. Na zdrowie, wyprodukowano w browar Kazimierz. 8 ekstraktu, 1,5 alko. Jestem ciekaw, czy zamysłem tego piwa, czy zamysłem nie było zrobienie piwa bezalkoholowego. I tak jakoś. To jest świeżynka w ogóle. Temperatura serwowania 9-11. No ja mam tak z 12-13 myślę stopni, bo trochę spędziło czasu w plecaku. Świeżynka, świeżynka, jeszcze nie ma, jeszcze nie zaetykietowana z tego, co mi Krzychu mówił, etykiety dopiero przyszły, szybko nakleili, wysłali. Także tak. No dobra, no spróbujemy. Aha, skład. Woda, słód jęczmienny, sok z pigwy, płatki owsiane, słód żytni, chmiele, herbata, drożdże. Z tego, co mówił Mateusz ostatnio na internetowym festiwalu piwa, w ogóle pod korek nalany, to jest tutaj zarówno yerba mate, jak i herbata czarna po prostu. No i owoc pigwy. Herbaciano-brzeczkowe, ale no dobra, znowu, bez sensu. Nie wypukaliśmy szkła. Aha, piękne szkło z browaru Kazimierz. Barczu, jak mu wysłałem zdjęcie, chyba mam takie z Warkotu. Nie takie masz, bo to ma pół litra. A właściwie nawet więcej, bo pół litra jest dotąd. Nalewa się bardzo klarowne, takie słomkowe. No, ładnie wygląda. Myłem. <laughs> No, słomkowe rzeczywiście, takie powiedziałbym troszeczkę jak Berliner Weisse, troszeczkę jak grodziskie wręcz bym powiedział. No, pięknie, pięknie wygląda. Czapa piany wysoka, niska czapa piany, drobnopęcherzykowa, średniopęcherzykowa. Propson właśnie położył się na mikrofonie, mam nadzieję, że bez efektów ubocznych dla dźwięku. Bardzo ładnie, bardzo ładnie wygląda. W zapachu, w sumie nie wiem, jak pachnie pigwa, trudno mi powiedzieć. Jest element takiego owocu. Trochę może marakuja, czarna herbata jest też. Co to jest? I jest yerba w aromacie. Taki właśnie aromat, nie wiem, czy kiedyś piliście taki coś z ekstraktem z yerby. To właśnie tak pachnie. Takie, jakby to porównać. No yerba, no kto pije yerbę, to wie. Yerba na zimno. Ładnie bardzo pachnie.
Lubię yerbę.
I są nuty takie limonkowo-cytrynowe jeszcze. Bardzo ładnie to pachnie. No spróbujmy.
Leciutkie, pijalne, orężadowe. Co czujesz jeszcze? Kwaśne, cytrynowe, takie to chyba pigwa daje.
No to chyba właśnie od pigwy, no.
Taką cytrynę, trochę limonkę, takie nuty. A herbata?
Jest herbata. Nie wiem, czy to jest yerba, czy to jest herbata, ale czuć taką herbatową gorycz.
No, taką kwaśność owocową i rzeczywiście takie może lekko herbaciane nuty, ale w ogóle zero brzeczki, nie? Powiedziałem, że brzeczkowo z butelki to tylko z butelki, ani w aromacie, ani w smaku.
Bardzo fajne, piłabym to.
No szkoda, że nie 0,5, <laughs> czyli że nie bez alko. No ale wiadomo, nie można mieć wszystkiego, pewnie by tak nie smakowało. To można byłoby się zapijać podczas gdy prowadzimy auto.
Bardzo fajne.
No super piwo, to wlejemy do końca. Zdecydowanie na tak, no, orzeźwiające, pijalne, goryczka niska, owocowe, naprawdę.
Probus, uważaj tylko, co? Bo zaraz nam strącisz nagrywanie.
<clears throat> No, także tak. Warto.
Świetne jest.
Cytrynowe, herbaciane. Trochę taka herbata z cytryną, ale zdecydowanie bardziej w kierunku owocowym, cytrynowym, tak ja bym powiedział.
To chyba właśnie od pigwy będzie.
I yerba. Rzeczywiście, no jest tutaj wyczuwalna. Super, naprawdę świetne piwo. Myślę, że no półtora, nie jeden, ale bardzo kolejny mocny punkt na mapie niskoalkoholowych i bezalkoholowych piw. Zdecydowanie, zdecydowanie jesteśmy na tak super, naprawdę. Bardzo pijalne, bardzo orzeźwiające. Tak jak powinno smakować piwo niskoalkoholowe. Dobrze, tyle słuchajcie. No, props, zdecydowanie polecamy. Nowości w czasach pandemii, jak widać, można. Jak będziecie gdzieś widzieć na półce, to weźcie. Trzymajcie się, na razie, cześć.